Chcemy przed wejściem, przed otwarciem tą kratę zlikwidować. Na razie ona tu jest, ale żeby tak brzydko nie wyglądało. Zresztą zakratowane drzwi do kościoła to chyba jest nieporozumienie, mi się wydaje, więc raczej powinno wszystko stać otworem. I dzisiaj tutaj przyjeżdżają fachowcy założyć te drzwi wejściowe piękne, przeszklone. No i pierwotnie tu był bar. Przez około 20 ostatnich lat funkcjonował tutaj bar. Bar o dźwięcznej nazwie Drink Bar Stodoła. I to był ostatni bar, który został zlikwidowany według mojej wiedzy właśnie tutaj w Zebrzydowicach. I tak się akurat złożyło, że to miejsce, ten były bar, myśmy zakupili za taką przystępną dla nas cenę. Od wiosny wczesnej, już od lutego właściwie rozpoczęły się tutaj prace remontowe. I większość, zdecydowana większość tych prac, które tutaj żeśmy wykonali, to wykonali nasi ludzie, którzy dysponowali swoim ograniczonym jakimś czasem, bo w dzisiejszych czasach wszyscy są bardzo zapracowani. Te budynki, te zabudowania są z lat międzywojennych, więc to są stare, stare zabudowania. I myśmy po prostu odsłonili tą cegłę, usunęliśmy ten stary tynk, który zresztą i tak spadał, odlatywał. Zrekonstruowaliśmy jakieś ubytki, ładnie żeśmy to wszystko zafugowali, oczyścili i powstał taki fajny, fajny efekt zamkowy.
Pastor troszeczkę taką bolesną historię, też bolesną kartę w historii Zebrzydowic odsłania, a mianowicie właśnie upamiętnia ofiary hitleryzmu tutaj w gminie.
Przez wiele lat historia o tym obozie była takim tematem tabu. Ja pamiętam przynajmniej, że wiem, że ten obelisk, pomnik, który jest przy dworcu PKP w Zebrzydowicach, został postawiony już w latach 80. Przejeżdżałem chyba na rowerze koło tego pomnika i pomyślałem sobie, o, jest tu taka historia, kiedyś był tutaj obóz, w zasadzie ludzie o tym nie mówią, mało kto o tym wie. Jeżeli tylko spośród tych starszych ludzi ktoś tam ma wiedzę na ten temat i to też nikłą. Pomyślałem sobie, zorganizujemy tutaj jakiś taki akcent właśnie w postaci jakiegoś koncertu żydowskiego albo jakiś wieczór pieśni żydowskiej i tak to powstało.
Wielu świadków tej bolesnej historii w Zebrzydowicach wspomina właśnie ten budynek, który był niegdyś piekarnią. To właśnie tutaj wywożono ciała wymordowanych w obozie Żydów.
Rzeczywiście tutaj są relacje naocznych świadków, pani Elżbieta Wija, Anna Sikora, które relacjonują, kiedy stały w kolejce, miały 15-16 lat, a więc to jest taki wiek, w którym się już wszystko dokładnie pamięta, prawda? I one zeznawały, że tutaj przywożono właśnie te ciała Żydów z obozu pracy, który znajdował się tam koło dworca PKP obecnym. I tutaj zostały te ciała przywiezione, zakopane, gdzieś tam posypane wapnem. Dzięki moim staraniom udało nam się właśnie ten pomnik, tą pamiątkową macewę tutaj umieścić. Na początku grzebano te ciała tutaj, ale też dokładnej wiedzy nie mam. Wiem tylko, że sprzeciwiał się temu ksiądz proboszcz ówczesny. No i w jakiś sposób władze niemieckie to wzięły pod uwagę i zaczęto te ciała wywozić do Wielkich Kończyc, w miejscu, gdzie wcześniej zagrzebywano, zakopywano padłe zwierzęta gospodarcze. Więc tutaj myślę, że to też było celowe, żeby ten hitlerowiec, ten najeźdźca hitlerowski jeszcze tym bardziej chciał pognębić te ciała, zbezcześcić te ciała żydowskich ofiar, a to dlatego, że przecież jak wiadomo, Żydzi nie spożywają na przykład wieprzowiny. Wieprzowina to jest mięso nieczyste, zwierzęta nieczyste, a tutaj jakby między tymi zwierzętami nieczystymi również te ciała musiały być grzebane.
Niekoszerne.
Pierwszy transport, który tutaj przyjechał, to byli właśnie Żydzi z Holandii i oni nawet musieli ten obóz właściwie postawić własnymi rękami, zbudować go. Ciężka praca na torowiskach, gołymi rękami w czasie wielkich mrozów musieli przenosić szyny, które przymarzały do rąk, więc to jest niewyobrażalne rzeczy się działy tutaj w Zebrzydowicach, o których mało kto ma wiedzę i świadomość.
Mamy tutaj taki pomnik, przy którym spotykacie się cyklicznie raz w roku, upamiętnić właśnie te ofiary, które zginęły tutaj w gminie Zebrzydowice.
Tak, raz w roku tutaj się spotykamy, w trzecią niedzielę września, już to w ten sposób żeśmy mamy określone. W Holandii pan Edio Frank, który poszukiwał miejsca właśnie śmierci swoich członków swojej rodziny, odkrył to miejsce. Patrząc w internecie, gdzieś tam zobaczył pomnik, zobaczył te wydarzenia, które tutaj się organizuje co roku. Nawiązał kontakt z nami i zorganizował wycieczkę edukacyjną.
Były osoby z domu Anny Frank, z tego muzeum, prawda? A byli też kibice z klubu sportowego Feyenoord Rotterdam. A to dlatego, że w czasie II wojny światowej jeden z piłkarzy tego klubu, 16-letni chłopak, zginął w tym właśnie obozie tutaj w Zebrzydowicach. Te nasze usiłowania, tutaj starania przyczyniły się do tego, że ktoś mógł odnaleźć właśnie swoich bliskich. I wierzę w to, że to się gdzieś jeszcze rozszerzy, że ta informacja dotrze do szerszego gremium jeszcze, bo być może jeszcze żyją ludzie, którzy tutaj stracili swoich bliskich. Na pewno, na pewno, na terenie Holandii czy innych państw zachodniej Europy. Mi to nie jest potrzebne. Ani nam, którzy organizujemy tutaj te doroczne uroczystości. To jest pewna wiedza, którą ja posiadam, natomiast ja nie chciałbym tego ani rozdrapywać, ani tym żyć, ani się na tym skupiać. Moim celem jest to, aby upamiętnić ofiary tego obozu. Należy to jak najbardziej o tym mówić i pamiętać o tych wydarzeniach.